Jesteśmy pod pomnikiem Stanisława Staszica, wielkiego Polaka, drugiego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, w dniu flagi polskiej, w dniu naszych barw narodowych. Przy... Powiewają nam nasze piękne barwy, które nas wyróżniają, które nas łączą, które nam dodają godności. Poprzez naszą wielką historię łączą nas nasi wielcy przodkowie, bo historia Polski liczy wiele tysięcy lat. Przed chrztem Polski Polska posiadała osiemnastu króli. Historia nasza jest bogata, przeważa w niej oddanie, miłość, szczerość, szlachetność, prawość. Takie cechy mają prawdziwi Polacy. A przyświeca nam nasza biała-czerwona, w której kolor czerwony jest kolorem karmazynu, kolorem królewskim, bo jesteśmy szczepem królewskim, jesteśmy potomkami Wielkiego Królestwa Polskiego. Dzisiaj obchodzimy to święto, które powinniśmy obchodzić codziennie. Codziennie niech nam powiewa biało-czerwona, niech z nami będzie zawsze, niech nas chroni, niech nam dodaje sił i niech nas łączy. Bo stworzyliśmy i tworzymy Wielką Polskę w zgodzie, w miłości, we wzajemnym szacunku i zrozumieniu. Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. Polska jest ważna i każdy Polak jest teraz potrzebny i bardzo ważny, najważniejszy. Dzisiaj również swoje święto obchodzi, obchodzą wszyscy Polacy rozsiani na całym świecie. To jest święto również Polonii. Pozdrawiamy Was serdecznie, nasi bracia i siostry, którzy wiel-, w większości wyjechaliście z Polski za chlebem, za pracą i tam na świecie robicie kariery i, i jesteście e, dumą e, naszą. Łączymy się, łączy nas ta biało-czerwona, łączy i wyróżnia. To są nasze barwy narodowe. Niech żyje Polska, niech żyją Polacy. Powodzenia naszej Polsce. Cześć i chwała wielkiej Polsce.
Królewski szczep piastowy.